Liczba rzeczywistych rozwiązań równania jest równa. Pytają mnie, ile to równanie ma rozwiązań. Jaka jest ich liczba, ile ich jest. Mam równanie, trzy czynniki. Każdy z nich, jeśli byłby zerem, to wartość byłaby 0. Zatem pierwszy czynnik może być równy 0, lub drugi czynnik może być równy 0, albo trzeci może być równy 0. Rozwiązujemy pierwszy, to jest rozwiązanie. Rozwiązujemy drugi, to jest rozwiązanie. Rozwiązujemy trzeci. Jaka liczba podniesiona do kwadratu daje minus 3? Nie ma takiej liczby. Każda podniesiona do kwadratu jest nieujemna, albo jest zerem, albo jest dodatnia. Zatem tutaj brak rozwiązań. Tutaj x należy do zbioru pustego. Ile to równanie ma rozwiązań? To równanie ma dwa rozwiązania, minus dwójkę i minus jedynkę. Jaka jest liczba rozwiązań tego równania? No liczba rozwiązań jest 2. To są dwa rozwiązania, minus dwójka i minus jedynka.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.